Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Bogdańczowicach pod Kluczborkiem w powiecie kluczborskim w województwie opolskim to jedna z dwóch placówek oświatowych, których organem prowadzącym w województwie opolskim jest Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Rozmawiam dzisiaj z panem dyrektorem Mirosławem Krzyształowiczem, który prowadzi ogromne inwestycje, no największe od dziesiątek lat inwestycje tutaj w rozbudowę infrastruktury. De facto są to inwestycje, które można, szanowny panie dyrektorze, nazwać inwestycjami w kształcenie setek uczniów. Za nami, szanowni państwo, jest realizowana właśnie dzięki wsparciu Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi duża inwestycja za ponad trzynaście milionów złotych. Budowana jest czterosegmentowa hala o powierzchni około tysiąca metrów kwadratowych, super nowoczesna, na pewno najnowocześniejsza w województwie opolskim, jak i jedna z najnowocześniejszych w Polsce. Panie dyrektorze, co będzie w tej hali, która budowana jest tutaj dla około trzystu uczniów w tej szkole, która znana jest, no można powiedzieć, już dzisiaj w całej Polsce?
Witam panie ministrze bardzo serdecznie. Tak, to jest lokata w edukację, w edukację rolniczą, a tak krótko mówiąc w tej hali będziemy realizowali wszystko to, co sprowadza się do rolnictwa precyzyjnego. Młodzież będzie tutaj uczyła się z zawodu związanego z mechanizacją rolnictwa i agrotroniki, a więc znajdą się segmenty do agregowania maszyn, obróbka metali, doświadczenia takie empiryczne, warsztat mechaniczny, naprawy ciągników, oprócz tego nowoczesne symulatory jazdy kombajnów, sterowania maszyn satelitarnie, a więc wszystko to, co jest niezbędne dzisiaj do dobrego przygotowania na rynek pracy w sektorze rolniczym.
No, sama duma, ale pochwalmy się, panie dyrektorze, z czego najbardziej tutaj zespół szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Bogdańczowicach najbardziej jest znany, co jest taką perełką, jeżeli chodzi o edukację rolniczą dla uczniów?
Myślę, że na pewno jest to kadra pracownicza, którą zarządzam, świetni fachowcy, którzy przygotowują ucznia na rynek pracy w zawodach rolniczych, okołorolniczych, bo zarówno pracują tutaj lekarze weterynarii, jak i specjaliści związani z branżami, architekturą krajobrazu, hodowcy koni. Tutaj dopowiem, że mamy taką innowację pedagogiczną związaną z policją konną. Ściśle współpracujemy z Komendą Miejską Policji w Częstochowie, która takie właśnie ogniwo policji konnej prowadzi. Ta młodzież jeździ na zajęcia praktyczne. Do tego oczywiście klasyczny zawód, jakim jest rolnik, technik rolnik, no i pszczelarstwo, z którego Kluczbork, no i Opolszczyzna słynie.
Słynie. Dokładnie tak, szanowni państwo, no determinacja pana dyrektora i całej kadry pedagogicznej zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Bogdańczowicach doprowadziła do tego, że właśnie Ta inwestycja jest realizowana za ponad trzynaście milionów złotych. Takiej dużej inwestycji już dawno tutaj nie było, ale chcę tylko w tym miejscu nadmienić, że kolejna inwestycja jest zaplanowana już za Planowane są środki ponad siedem milionów złotych. Jeżeli będzie trzeba, to oczywiście poszerzymy ten zakres finansowania na rozbudowę akademika, na rozbudowę internatu dla uczniów, przepraszam, to powinienem powiedzieć dokładnie internatu dla uczniów. To też jest bardzo ważna inwestycja. Dlaczego?
Dlatego, że szkoła nie jest szkołą tylko służącą gminie Kluczbork czy dla powiatu kluczborskiego. Jest to szkoła ponadregionalna, skupia młodzież z województw ościennych, bowiem graniczymy tutaj z Wielkopolską, czy graniczymy z województwem łódzkim, z województwem śląskim. Do tego, żeby się kształcili dobrze w zawodach rolniczych czy okołorolniczych, potrzebna jest również baza noclegowa. Z każdym rokiem przybywa nam młodzieży, ale ja dopowiem, że tutaj mogą faktycznie doświadczać, bo oprócz tego, że mamy zagrodę ze zwierzętami, prowadzimy uprawy doświadczalne, poletka doświadczalne, które służą przygotowaniu właśnie na rynek pracy, a ta inwestycja, o której pan minister wspomniał, rusza jesienią tego roku. W planie jest zamknięcie jej w dwa tysiące dwudziestym szóstym.
No mnie bardzo cieszy, bo jestem z Opola, wiem, że akurat tu dokumentację przygotowuje bardzo znany opolski architekt pan Mirosław Palej. Czekamy na kosztorys, to też gwarantuje jakość w mojej ocenie tego przedsięwzięcia i ufam, że jak najszybciej również ten internat zostanie rozbudowany tak, żeby ta funkcja, ta rola ponadregionalna całego zespołu szkół kształcenia rolniczego w Bogdańczowicach rzeczywiście wzrosła. Szanowni Państwo, dotrzymaliśmy słowa, za nami inwestycja ponad trzynaście milionów złotych, ale to dopiero początek. Już jest przygotowywana przez pana dyrektora kolejna inwestycja przy wsparciu Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Ufam, że za kilka tygodni, może na przełomie września i października, będziemy mieć już taką mapę drogową realizacji tej drugiej inwestycji. A jeżeli słuchają nas e, e, młodzi ludzie, którzy zastanawiają się, gdzie kształcić się, gdzie zdobywać szlify w rolnictwie, zachęcam Was, zainteresujcie się Bogdańczowicami. Tu na pewno na, naprawdę jest świetna kadra, znakomite warunki i warto się po prostu tutaj kształcić w województwie opolskim, w powiecie kluczborskim, Bogdańczowice. Panie dyrektorze, serdecznie pozdrawiam, bardzo serdecznie dziękuję i gratuluję determinacji.
Dziękuję.
Proszę przekazać moje wyrazy szacunku całej kadrze pedagogicznej i wszystkim nauczycielom, bo naprawdę jesteście dumą, dumą Opolszczyzny. Wszystkiego najlepszego, mówi Janusz Kowalski z Bogdańczowic.